Program napędza marka Powerbank Energy Drink.
W poniedziałek i wtorek czekają nas dwa mecze na własnym torze. Żużlowcy Aforti Start Gniezno podejmą u siebie drużyny z Krosna oraz Łodzi. Dzięki poluzowaniu obostrzeń spotkania będą mogli obejrzeć kibice. Bilety cieszą się dużym zainteresowaniem ze strony fanów. Kapitana czerwono-czarnych Oskara Fajfera zapytaliśmy, jaka jest różnica, kiedy jedzie się z kibicami, a kiedy mecz odbywa się bez udziału publiczności.
No zdecydowanie lepsza różnica dla nas, tak, jako zawodników, ponieważ no to jest dodatkowy bodziec, gdzie motywuje cię do jeszcze większej walki, do udowodnienia przede wszystkim naszym kibicom, na co nas stać i no, my to dla nich robimy te show, tak?
Czy to, że mecze są dzień po dniu, poniedziałek z Krosnem i wtorek z Łodzią, to utrudnienie dla drużyny, czy wręcz przeciwnie?
Nie, to nie stanowi żadnego problemu. Czasami mamy mecze dzień po dniu i musimy się przemieścić z kraju do kraju, a jesteśmy na miejscu, to nie stanowi żadnego kłopotu, wręcz mi się wydaje nawet jest to małym atutem, ponieważ jeden jest formą treningu do drugiego.
Czy nasi zawodnicy spoglądają na to, co dzieje się u rywali przed meczami ligowymi?
Czy ja wiem, no analizujemy, oczywiście jest żużel na kanapie, więc <laughs> oglądamy to, co jest w telewizji, natomiast no, nie wgłębiamy się jakoś, kto w jakiej jest formie, czy nie szukamy gdzieś atutów i wad innych drużyn, po prostu skupiamy się na sobie, wiemy, na co nas stać i wiemy, co mamy realizować.
Podsumowując, czyli warto być w poniedziałek i wtorek przy Wrzesińskiej, dopingować czerwono-czarnych w walce o ligowe punkty?
Koniecznie.
Sprzedaż biletów odbywa się w sklepie odzieżowym Manekin, ulica Dąbrówki 23/1 oraz w sekretariacie GTM Start przy Wrzesińskiej 27 do 29. Ponadto, jeśli wejściówki nie zostaną wyprzedane w przedsprzedaży, ich zakup będzie możliwy także przy stadionie przed każdym ze spotkań.
Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.